Obejrzcie se. Ładny. Ładny. Piękny. Piękny karp. Kaj jedziesz?
Do pracy, rodacy.
A ty kaj się wybierasz?
Do przedszkola, a później do domu.
Widzowie, towarzystwo. Żegnamy towarzystwo. Do widzenia, do pracy i do przedszkola. A teraz... Ulala. Ulala la la la. Lecimy do Okonia na zakupy i na ryby, słuchajcie. Tak, widzowie, ja się już pakuję, już jak się przeblyk. Towarzystwo pożegnane, także witam was w kolejnym odcinku. Lecimy do Okonia na zakupy po jakieś kuleczki i lecimy nad woda, na nocka. Obejrzymy, co się będzie działo. Także widzimy się pod sklepem. Coś tam wybierzemy. Mam zamiar kupić jakieś kuleczki wiśniowe, także obejrzymy, co tam na sklepie. Tak jak godą, i lecimy na łowisko. Siema.
Czołem.
Wziąłem na zakupy, wiesz? Widzę, już masz kawa do mnie zrobiona.
Coś wieczór kiedy przyjdzie.
<laughs> Tak, widzowie, szybki zakupy, jakieś kuleczki i lecimy nad woda.
Czy coś? To wszystko pozamawiane, nawet te, całą serię.
Co by my tu potrzebowali? Foksy, haczyki, bez zadziorowych. Idziemy po kulki, słuchajcie. Ochotka bierzemy. Tak, ja już nad wodą zaczynam się pomału rozpakowywać. Co do zanęty na dzisiejsze wędkowanie. Jak widzicie, kukurydza, rzepik, konopi, drobny pelecik, wszystko wymieszane do rakiety i pora kulek, co by da szczylą ze szlojdra. Tak to wygląda. Zaraz szybko jeszcze zestawy poprzerabiam na nowe. I słuchajcie, pod te lilie byda rakietą tukie futrowo z lewej strony. Tak, zestawy nowe zrobione. Co do przynęt, to już wam godam tak. Kuleczka o smaku przypraw SK30.
Czyli ta mała kuleczka Squid Krill na fluorokarbonie, hoczyk bezzadziurowy, ciężarek. I tak to wygląda. Hoczyk rozmiar 2. Drugi zestaw. Tak samo fluorokarbon 0,36, ciężarek, hoczyk numer 2 i tutaj kuleczka na miękkim włosie z plecionki, kuleczka wanilia, podbito wanilią pop-up i tak to nad dnem dźwignię, że hoczyk będzie leżał na dnie, ale to mu zaprezentuję zaraz we wodzie. Tak się będzie prezentował zestaw, widzowie, na dnie. Idealnie zbalansowana kuleczka. Hoczyk leży na dnie, a nad nią stoi kulka. Podbito, obejrzcie se. Idealnie. Idealnie. Nic no zestawy teraz ciepać do wody. Tak widzowie, wędki w wodzie zaciepnyte. Czekamy na jakieś brani. Dzisiaj takie większe kulki nie chcę, żeby mi te leszcze brały tak jak ostatnio. Dzisiaj wyselekcjonowane przynęty Amur Karp. Obejrzymy, co się będzie działo. Jerzyk dobrej myśli. Godzina 11:45. Do jutra do 9 rana posiedza, czyli dużo godzin chytania przede mną. Obejrzymy, co się będzie działo. Tak jak godom. Jerzyk dzisiaj tak nastawiony, że uda się w końcu jakąś większą ryba chycić. I taki właśnie mam morale na plus. Obejrzymy, co będzie. Także jowa chuja. Zaraz jakiegoś soczku se naleja, obiad zrobię. Dzisiaj skrzydełka z kurczaka. A kto to tu przyjechał do wujka na ryby? Kto to tu przyjechał do wuja na ryby? Co? Kaj mu wujek wędki?
Chodź, idziemy wędki obejrzeć od wujka, no.
Obeź je brani, no.
Chodź, idziemy obejrzeć.
Obeź je brani.
Poruszę.
Kaj mu wujek wędki, co? Tak Tito? Będziesz chytał z wujkiem karpie? Co?
No, chyć. Je, brawo.
Będziesz chytał z wujkiem karpie, co? Za rok? Ja?
Pewka, nie? Najmłodszy członek naszego
Naszego teamu, no. Carp Hunters, nie?
teamu, nie?
Tak, widzowie, na razie cisza z rybami, ale co żech chciał powiedzieć? Tako przestroga, bo zawsze, ja tak zawsze też sprawdzam i moje dziecko też na to uczulą, że zanim się napije czegoś z kubka, to do niego zajrzę, czy nie ma osy w środku. Jo zajrzał, osy nie było, jakżech się chciał napić, musiała genau wlecieć i prosto warga mnie ugryzła. Marcin mi prawie jedzie do apteki po coś na ugryzienia, bo wkład z lodówki nie pomogło, a już po prostu tej wargi nie czuję, kurde, i wam powiem, masakra, masakra, dobrze, że ją nie połknął. Także my tu czekamy dalej na branie, no, obejrzymy. Tak, widzowie, zmieniliśmy miejscowa tutaj na stanowisko numer 1. Już jak się rozpakował, wędki żech zarzucił. Tam my wyciągli jednego suma, takiego 70 i było widać, że sum tam stoi większy, bo niestety nic się nie działo, a co chwila coś tam ryby goniło. Także obejrzymy tutaj na tej otwartej wodzie, czy się coś uda złowić. Tak jak godą, wędki zaciepnięte i obejrzymy. Obejrz jako ryba.
Ale leszczyk piękny.
Obejrz. Słuchajcie, zmiana miejscówki. Pierwszy kontakt z rybą dzisiaj i oby nie ostatni. Taki leszcze mogą brać. Nawet jeszcze większe. Piękny.
Piękny, złoty.
No. Wojty, obejrz jak płynie.
I ziu. Eś. I piąta latera wujkowi dawaj. Piątka wujkowi.
Tyle.
Tak. No uciekł, no. Co się stało z tą rybą? No, uciekła.
Tak siedza, słuchajcie, i ta jedna wędka na tym stanowisku tutaj postanowiłem trzymać na metoda. Na małe dumbbellsy na razie. Za chwilę byda zmienił tam zestaw i byda chytał na popki. Taki 12, 14 max, żeby i taki krótki przypon 10 cm, żeby nad tym koszykiem ta kulka była dźwignięta na fluorokarbonie. Już tu mam zestaw przyszykowany. Obejrzę jeszcze jeden rząd, teraz mam ciepnięte na tonąco 8 mm brzoskwinia mango. Potem na skisłe masło ciepna i potem właśnie byda rzucał na te kuleczki pop-upy i będziemy widzieć, co się będzie działo. Druga wędka, trzecie połek, teraz ze śmierdziela na truskawka, 20 mm podbito kiwi. I też to niech leży. Słońce pomału zachodzi. Godzina pomału 18. Coraz to bardziej za drzewa. Myślę, że po szaroku, jak się będzie szarzyć, konkretna ryba uderzy.
Dzisiej na obiado kolacja nuggetsy i piersi z kurczaka panierowane. Już sie tu ładnie pieczōm, zarŏz bydōm gotowe. Słōńce zaszło i czekōmy na piyrszõ rola. Piyknie to tu wyglōndŏ. Jest, widzowie, coś konkretnego. Ale sie dzieje. Ôbejrzcie se. Wiynkszego. Niy wiym, czy to je, niy ma czasym sum. Ale zapnōł nieźle. Dobra, słuchejcie, postaram sie go zarŏz do podbiyraka chycić i wōm go pokazuja. Sum, słuchejcie. Suma żech chyciōł terŏz. Te brani, co widzieliście, ale piykny. Piykny sumec. Nażrany. Już wōm go pokazuja. Tak, widzowie, już wōm go prezentuja. Ładny. Ładny sumec. Na małego dambelsika zarōmboł. Piykny. Piyknŏ walka doł. Szybko zdjyńcie i do wody. Idymy go wypuścić. Jest, jest, widzowie, konkret ryba, kerõ udało sie wyholować zarŏz z worza i wōm jã prezentuja. Piykny karpik. Piykny. Piykny jest. Już wōm go pokazuja.
12 kilo. 12 kilo. Już wam go pokazuję. Piękny karpik. Piękny. Piękny karpik. Szybko zdjęcie i do wody. Elegancko. Idziemy go wypuścić i ciepiemy wędka. Ale płyń. Płyń do domu. A że się zmachał, wam powiem. Piękny. 12 kilo. Jest, widzowie, z rana. 6. godzina i holujemy amura. Zaraz go do podbieraka. O, jeszcze zrobię rolka. Dobra, słuchajcie, podbieram go jak się uda i wam go pokazuję. Tak, widzowie, <clears throat> już wam go pokazuję. No ty, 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 jeszcze się nie wyszalał. Piękny amurek z samego rana. Torpeda. Szybko zdjęci i do wody. Godzina 6 rano i taki ładny okaz. A do 8 siedza, także może uda jeszcze się coś złowić. Piękny amur.
Tak widzowie, koniec zasiadki. Co mogę powiedzieć? Fajnie rybki udało się wyciągnąć. Szkoda tych, co się urwały. No i co? Widzimy się w następnym filmie. Może z rzeki, może zaś ze stawu. Spodobało mi się, tu wam powiem. Na pewno tu będę też częściej jeździł jeszcze w tym roku. Parę razy tu przyjada. Także, tak jak godom, no. My się widzimy w następnym filmie. Pozdrowionka, trzymcie się.